Witamy serdecznie w kolejnym odcinku. Dziś powrót serii Twierdzenia z Mikim. Miki prosi o więcej lajków niż poprzednio. Słuchamy.
A więc dzisiaj postanowiłem zrobić łatwiejsze twierdzenie. Jest to twierdzenie z geometrii. Yy, chciałbym tak jeszcze przypomnieć, że głównie będziemy teraz robić twierdzenie z geometrii. Więc za- dzisiaj mam pokazać twierdzenie z geometrii koła. Jest to twierdzenie o kącie środkowym i wpisanym. To twierdzenie wygląda tak. A, kąt A dwa równa się dwa beta. No i zobaczcie, jest to taki kąt. Zróbmy, jest środek, tak? Tu jest środek koła. I rysujemy kąt oparty na łuku A, B. I O. I to jest kąt A, O, B. Tak? To teraz narysujmy taki podobny kąt, tylko narysujmy tutaj i tu będzie C. Ten kąt jest kątem A, C, B. I twierdzenie to polega na tym, że ten kąt i ten kąt mają taką zależność. Kąt A, O, B równa się dwa kąty A, C, B. A więc załóżmy, że kąt A O B jest równy dwadzieścia. To znaczy, że kąt A C B jest równy dziesięć. Jeszcze są taki, jest jeszcze szczególny przypadek, gdzie średnica, bo mamy poprowadzoną średnicę, to też jest kąt ośrodkowy. I kiedy narysujemy do, oparty na średnicy dowolny kąt, to to będzie kąt prosty. Dziękuję za y, owocno, owocne lajki pod tym filmem i zapraszam na kolejny odcinek.
Pozdrawiamy.